6 października. Wideo w sieci.
تصدى الطيران الحربي. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر!
Dzisiaj jest nagranie.
Today's Banksy is a video.
Nagranie. 5 października.
جيش ثوري في محافظة حلب. تسقط طائرة مروحية في محيط مطار بالنقل العسكري. تصدى الطيران الحربي. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر!
Banksy rozumie, że dla potrzeb mediów mainstreamowych musi upraszczać narrację. Filmik nawiązywał do disneyowskiego DUMBO, który powstał podczas II wojny światowej. W marynarce wojennej w latach 40. i 50. DUMBO był natomiast kryptonimem akcji ratunkowych. W ramach operacji DUMBO ratowano amerykańskich lotników i marynarzy. W filmiku DUMBO zostaje zastrzelony. Jeśli wsłuchać się w ścieżkę dźwiękową, rozpoznaje się bojowników islamskich, którzy z wyrzutni rakietowej zestrzelili śmigłowiec. Na ekranie dziecięca niewinność, słodycz i smutek, a w audio czyjaś śmierć.